Jesień to taka pora roku, która przez wielu uznawana jest za ponurą i nijaką. I ja mam inne zdanie. Uważam, że przez mnogość gatunków, przez ilość roślin, które zakwitają i efektownie się prezentują właśnie jesienią, ogród może naprawdę zyskać i wyglądać cudownie aż do pierwszych przymrozków. Za chwilę pokażę kilka gatunków, które powinniście zaprosić do swojego ogrodu. Zaczynamy. Róża wielkokwiatowa. Cudownie pachnie i efektownie wygląda. To właśnie ona, królowa roślin kwitnących, musi znaleźć cudowne, eksponowane miejsce w waszym ogrodzie. Najlepiej róże sadzić właśnie teraz na jesieni. Ziemia jest jeszcze ciepła i nie ma ryzyka, że nie przyjmie się roślinka na nowym stanowisku. Sadźcie je w dużych grupach, bo wtedy wyglądają efektownie. Gleba musi być przepuszczalna i sadźcie w miejscu, gdzie jest dużo słońca. To sprawi, że zabezpieczymy roślinkę przed ewentualnie rozwijającymi się chorobami grzybowymi, które ciężko po prostu usunąć. Duże grupy, słoneczne stanowisko i dobrze przepuszczalna gleba. W ogrodzie oprócz dużych, efektownych roślin pojawiają się też małe, sprytne, ale bardzo kolorowe. I to są właśnie te rośliny. To wrzosy. I wrzosy to ciekawe byliny, dlatego że kiedy inne rośliny zaczynają zapadać w sen zimowy na jesieni, wrzosy dopiero się rozpędzają. Zobaczcie, jak pięknie i efektownie kwitną. Jeżeli chcecie posadzić u siebie w ogrodzie wrzosy, to po pierwsze zróbcie to w dużych grupach, minimum 5-10 sztuk z jednego koloru. Druga rzecz, uważajcie na stanowisko, które wybierzecie. Musi być to stanowisko, w którym jest mnóstwo słońca, gdzie gleba jest bardzo próchnicza i uwaga, kwaśna. Wyznaczcie sobie miejsce, gdzie stworzycie rabatę wrzosową, wrzosowisko, usuńcie część gleby i wsypcie ziemię zasobną, próchniczą, wymieszaną z torfem, koniecznie kwaśnym. Kiedy tam posadzicie wrzosy, będą się czuły idealnie i przez wiele lat będą cudownie zakwitały. Dużo słońca, kwaśna gleba, podlewanie? Myślę sobie, że świetnie sobie poradzą bez waszej pomocy. Nic tak mnie nie cieszy jak różnorodność w ogrodzie. I mam tutaj na myśli pokrój, gdzie kuliste daniki połączone są właśnie z takimi trawami. I trawy to są rośliny, które absolutnie musicie zaprosić do swojego ogrodu. To jest ten czas, kiedy wyglądają najefektowniej. Miskanty cudownie zakwitają pędzlami, które wyglądają niczym, chciałem powiedzieć moja czupryna, ale nic bardziej mylnego. Miskanty należy sadzić na delikatnym podwyższeniu, tak żeby nie stały permanentnie w wodzie. Zakwitają w tym okresie i nic z nimi nie robicie do samej wiosny. Kiedy skończy się okres kwitnienia, kiedy zapadną w zimowy sen, zostawiacie je i daję wam słowo, że kiedy przyjdą pierwsze przymrozki i oszronią się te wszystkie pędy, będą wyglądały zjawiskowo. A na wiosnę 20 cm nad ziemią chlaśniecie to sekatorem I macie spokój. Polecam miskanty, no i oczywiście proso. Proso jest zdecydowanie delikatniejsze. Kwitnienie subtelne, bardzo ażurowe. Ale w zestawieniu z mocnym, zdecydowanym kształtem danik wygląda ekstra. Jesienią w ogrodzie muszą pojawić się kolory. Bez wątpienia żurawki, byliny, które są tanie, bardzo pospolite, idealnie wpisują się w tę zasadę. Kolor, jeszcze raz kolor. Intensywnie wybarwiające się liście i kwiatostany wyniesione ponad roślinę sprawiają, że pojawia się cudowna miękkość w ogrodzie. Musicie je stosować. Żurawka preferuje raczej stanowisko półcieniste, wtedy rośnie najlepiej. Jeżeli ma takie bordowe liście, intensywnie wybarwione, to jest podpowiedź. Raczej półcieniste, delikatnie słoneczne stanowisko. W słońcu mocno podlewamy, w półcieniu i w cieniu możemy sobie troszeczkę odpuścić, bo tam więcej wilgoci jakby panuje. Nic z nią nie robimy. Na wiosnę tylko delikatnie przycinamy, usuwamy suche liście i cieszymy się jej wyglądem przez cały sezon. Drugą rośliną, która rośnie bardzo nisko, nie jest zbyt wysoka, jest funkia. Funkia to taka bylina, która jest bardzo, ale to bardzo efektowna. Przez co? Przez kształt swojego liścia. Kiedy dodatkowo ma białe obrzeże, cudownie może rozświetlać cieniste zakątki ogrodu. Podlewanie. Lubi wilgotną, przepuszczalną glebę. Musicie o to zadbać. Jeżeli nie będziecie podlewać, bardzo szybko zmarnieje. Wygląda efektownie przez cały sezon. Fajnie jest raz, dwa razy w sezonie zasilić czy żurawkę, czy funkię nawozem w płynie. Taką odżywką, która pozwoli dobrze zakwitać i mieć zdrowy wygląd liścia. Pamiętajcie o tym, bawcie się tym, a my widzimy się następnym razem. Do zobaczenia, cześć. Dzięki, że byliście z nami. Jeżeli podobał się filmik, dajcie łapkę. Jeżeli chcecie zasubskrybować nasz kanał, kliknijcie przycisk. A na pewno nie stracicie żadnego z filmów. Do następnego razu. Czołem.